Jo, siemanko, z tej strony Ramiro Kwiatkowski, a ze mną Mateusz. A tam jest reszta ekipy, tam się bawią. Dobra, dzisiaj będziemy jeździć na hulajnogę i będziemy podglądać naszą ekipę z nim, z naszym członkiem ekipy.
Patrz, podjedę tam, wezmę telefon, będę tak trzymał i oni nie zobaczą.
Ej, czekaj. Kurde, muszę stać. O kurde. Ło, zdrętwiała mi noga. O, dobra. No. Chłopie, dawaj. Kameruję cię! Dawaj! Wow! <laughs> Jezus! Dawaj, coś zrób. Wow! Jeszcze raz. Wow! Łapy! Wow!
Dawaj, idziemy do nich.
Będziemy teraz podglądać ekipę. Mówię cicho, bo mogą nas usłyszeć. Czekajcie, pokażę wam ekipę. Tam są gdzieś. Dobra. To idziemy, Mati, podglądać. Nasza nazwa ekipa z Prudnika, bo nasze miasto to Prudnik, a my ekipa to ekipa z Prudnika. Puu, puu. O, dobra. Czekaj, o stąd. Tam jest jeden członek ekipy. Mati! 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 Mati, ho!
Patrz, jaki tutaj sobie tego.
Gdzie ekipa?
Nie wiem.
Idziemy poglądać, o.
No bo to chodź na tę stronę. A wszyscy spierdolili, bo się ciebie boją.
Co?
Nie? Nie, to po prostu uciekali, patrz. I karcie, jak oni tam mówili, uciekali wszyscy.
No.
Boli dupę.
Boli dupę. Tylko przekląć.
Nasz kowbójka jest niestety.
Pa, na kameruje Dylana.
To chodź tam.
Oj, no.
Chodź tam. Wow. Chodź tam do
Ciasto!
Może być u nas?
Co? Aha, tak nie ma już ekipy, tylko ja i Tasiu. No, ten. No dobra. Dobra. Ej, to poglądamy ich.
Tylko czaszkołamacz. No to
Patrz, poglądamy ich.
Się za chwilę będę lać chyba.
Dawid, ty będziesz podglądać.
Ja sobie będę hulajnogą jechał tego. O, bo jest. A widziałeś, co zrobiłem, że zrobił taką.
O!
To nie był środkowy.
Nie, czekaj. Czekaj, nie. Tak, trzymaj w ręce mój telefon.
Mam to.
To ci dałem go na zawsze.
Boję się mojego brata, boję się mojego brata. A mam go. A co mówiłeś? Jego się boi. Justina brata.
Dawaj, dawaj, go! Justin się z tym kłóci.
Zostaw go! Zostaw!
Na.
Się biją,
Dawaj. Dawaj. Lecimy. Ej, gdzie oni? Kocie. O ci kurde.
Patrz, zakochał się. On ma takiego, on tylko, o.
Szymon! Wiesz, co zrobić? Wiesz. Dupę już zostałeś ci, to ci już mało?
Siema. Ty mieć jeden.
Nie. Dobra!
Jaka zadymy, ty. Możesz mi tylko poglądywać, jak coś.
Co?
Ej, masz mi.
A.
Ej, może być u nas w ekipie, Mati?
Dobra, nie nagrywam. Nie nagrywam.
Ej, masz mi tylko nie poglądywać.
Dej. Dej, dej. Okej, dobra.
Kurde, będzie was wideo milion lajkować. Dawaj, ja to będę nosił.
To już będziesz u nas w ekipie.
Nie, to nie z mojej. Zajęty jest. Co nie zajęty jesteś już? Ja pobić.
Pokaż. Daj, no będę nagrywał, a ty. Co? Na ile oceniasz?
Co?
Na ile oceniasz?
10 na 10. Kameruj tam, a co mnie, kurde.
No to daj, będę nagrywał.
Nie ja. Nie rób. <laughs> Dobrze, Stasiu.
Co zrobię? Ja idę po telefon, też to będę nagrywał.
Kurwa, co to się...
Justin, nie dawaj się!
Dawaj taty jeszcze.
Nie, on jest w naszej ekipie. I nie będę z nikim. My sobie nagrywamy odcinek. Mateusz, Mateusz.
A patrz, patrz, masz mi tylko poglądywać nich? Czekaj. Patrz, masz mi tylko nagrać, jak poglądujemy nich, a już zadymy są.
No.
Kurwa, zajebisty, najlepszy film na YouTubie polskim.
Ja.
Menele.
Igor! Igorek!
Alanowski, przywitaj się z fanami! Przywitaj się z fanami!
Siema, dzisiaj robię zadanie Zaciski Rabus. Dawaj!
Alan!
Justin, dawaj, lecisz, Justin! Dawaj, to wszystko tam! Dawaj!
Pierwsza zadyma na filmiku. Dzieci. Patrz, mam torbę Louis Vuitton, sport, kurtkę.
No.
Kurde. Patrz, patrz, my tylko nie spoglądamy, ale są zadymy.
Co tam się dzieje?
Pokaż mi.
Biją się tam.
Ej, ej, ej!
Alan, siema.
Cik.
Dawaj, kamerujemy ich. Odejdź.
Jesteś z nami czy nie? Czekaj. Weź, że mnie uderzył patykiem. Nie, że mnie uderzył tym.
He.
Marym to szkodzi. Koło bliźniaki.
Pawcinka sława.
Na P, na YouTube.
Ona nie, no ja. Przegrany. No. Ej. Justin! Daj, daj. No, na YouTube'a to wrzucę. O, Szymon.
Zaraz ja na nich polecę, dawaj, a ty mnie będziesz nagrywał.
<laughs> Dawaj, dawaj. Łe, mamo. No. Co jest? A, dobra. Justin! Justin! Jesteś jeszcze w ekipie? Justin, jesteś jeszcze w ekipie?
Teraz to już tak.